Elo retro pojeby, witajcie w moja kuchnia. Dzisiaj będziemy otwierali taką tutaj oto paczuncję, którą właśnie odebrałem. Więc przejdźmy może od razu do jednoręcznego kurwa otwierania. A nie przemyślałem tego, ja pierdolę. Więc tak. No shit. For fuck's sake, mate. For fuck's sake. Dobra, jednak będę potrzebował... Będę potrzebował nożyczków. Nożyczków będę potrzebował, bo kurwa jedną ręką się otwierać, a nie no, szczególnie nożem, który coś tam. O, proszę, myk, myk, bang, bang. Jest, dobrze, dobrze, nice, nice. Tak, tutaj już oderwane. Proszę Państwa. Tu sobie przytniemy. O. Kurwa, jak ja to zrobiłem? Ja no, nie mogę tego tworzyć. Nie. O, tutaj przytniemy. O. O. Nice, dobra. Gdzie to jest kurwa w ogóle? Aha, bo to jest tak zaklejone. No dobra. Oj. Nie ból. Teraz chodzimy tutaj i tutaj. Nice. A, rozerwiemy. Wspaniale. Piękny widok, piękny widok. Dobra. Nożem się później zajmę. A więc tak, co my tu mamy? Najpierw mamy Killzone w rozjebanym pudełku. Bez instrukcji. Nie, bez instrukcji. Ale to jest na sprzedaż, to tylko. Mamy... Dobra, Spider-Mana dwójkę, ale pudełko mi się strasznie przyda. Chuj, jest w dobrym stanie. Idealnie. To jest wspaniałe. Mamy Championship Manager. Kurwa, pudełka są w dobrym stanie. To nie wymieniał. Mamy FIFA zero dziewięć bez instrukcji. Manager jest z instrukcją. FIFA jest bez instrukcji. Mamy Test Drive z instrukcją. Pudełko w stanie... No, może być. Mamy coś, czego nie miałem, a to jest podstawą podstaw Daxter. Hu, amerykański. I to chyba z, instru- z instrukcją. No, no, no. Ładnie, to zostawiam. Mamy God of War'a bez instrukcji. Eee, no klasyk, no Boże, mam już go, tylko nie Platinum.
Mamy, o, przechodzimy do coraz lepszych rzeczy. Mamy Mirror's Edge. To się usunie. Eee, z instrukcją. Ha, kurwa, w jakim stanie. No, zaraz zacząłem płytki, w sumie spojrzeliśmy płytek. Ach, proszę, jaka piękna. Troszeczkę porysowany U M D, znaczy oprawa tak naprawdę, ale płytka w środku jest w bardzo dobrym stanie. No i przechodzimy do najsmaczniejszych kąsków. Kuźwa, no niestety nie dopytałem. Jest bez instrukcji, kurwa, no zależało mi na Tacticsie z instrukcją, ale za to płytka jest... No panie lustro, igła! Biały kruk, panie, no kurwa, unikat. Więc y, o tyle, o tyle lepiej. No, first start, <laughs> nie no kurwa. Jest free card inside, a ja nie mam tego free card inside. Chuj. Mamy kolejne Final Fantasy, właściwie Crisis Core. E, Crisis Core z instrukcją. Let's see. Zobaczmy, jak to wygląda. Proszę, proszę, jak pięknie. No i tak ma wyglądać, kurwa. Czemu Final Fantasy jest bez instrukcji? Ja się pytam, Tactics. To jest kurwa, no, no wdupione, wdupione. No ale za to... O, jeszcze amerykańska wersja. Kuźwa, lubię Amerykańców. No nie powiem, że nie. No nie powiem, że nie lubię Amerykańców, jak lubię Amerykańcy. Mamy jakiegoś kurwa pokera. To jest inst- o, instrukcja. Okej, dobra, my, my bad, my bad. E, official... A, w sumie można to zostawię, poker. Hmm. Ciekawe, pierwszy raz to coś takiego widzę, więc... Mamy, kurwa, Pro Evolution Soccer od Konami. To w ogóle jest... A, to jest w ogóle po tym, po... <laughs> To jest po holendersku się... O kurwa. O kurwa, wait, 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 to jest po holendersku. Crisis Core. Uff. Angielski. O, angielski, kurwa, najlepiej, dobra. Trudno, chuj. Pro Soccer i tak przeżyje, bo to, to kupiłem, bo kupiłem. Mamy Tekkena z instrukcją, ale bez okładki. Więc y, będę, będzie wymagane drukowanie. Y, mam już, więc najwyżej sobie zamienię instrukcję. Mamy Burnout Legends bez instrukcji. Ale za to z dobrym pudełkiem. Za pięć złotych za pudełko, kurwa, nawet jeżeli ten, to jest i tak zajebiście. O, kolejna perełeczka z instrukcją. Final Fantasy. Mm. twentieth Anniversary. Nie wiem, czy zoomuję. Zoomuję? Znaczy, o, wyostrza. O, proszę. No, wspaniałe. Wspaniałe, no nie powiem. Po, po angielskiemu oczywiście. Środek wygląda tak. Ach, sprawdźmy płytkę. Jeszcze amerykańskie wydanie, ja pieprzę. Ciekawe, ciekawe.
Tak wygląda płytka. Yy, tak. Dobra. Kolejna. Kolejna, kolejna gra. Socom. Navy Seals. Nie mam żadnego Socoma, trochę uszkodzę to. Nie mam żadnego Socoma. Jest z instrukcją. Dałem za niego piątkę. A, jeszcze Ameryka, no zostawiam. Ja go zostawiam. Mimo że nie jestem fanem Socomów, to... Mamy Grand Theft Auto Vice City. Anglik. Vice City mam. Eee, bez instrukcji. No to pójdzie wszystko na, znaczy, pójdzie na sprzedaż. A, Ratchet i Clank. No mogłem, mogłem go kuźwa nie kupować. Mogłem go nie kupować, ale... Ale no przynajmniej jest kolejny ogarnięty. Może wymienię, nie wiem, pudełko? Coś, coś wymienię na pewno. Więc i tak będzie na sprzedaż. O, mamy Yu-Gi-Oh! Tag Force. Co jest dosyć kurwa rzadkim ewenementem. Ach, i to niestety jest po holendersku. I pewnie bez kart w środku. Zaraz zobaczymy, może tu się gdzieś skitramy. Nie, bez kart, karty zostały zajebane, kurwa. Skurwysyny. No, ale za to y, zaraz zobaczymy instrukcję. O chuj, po ich jakimś Erest. Het Hoffmanan. Mam nadzieję, że gra jest po angielsku. Bo chcę to zachować, nie chcę tego sprzedawać. Tag Force. Let's see, czy jest tutaj język? Powinno być, że język, napisy. Shit. Nie ma, no trudno, no w każdym razie zostawię, no nawet jeżeli nie jest po angielsku gra sama. Mamy Liberty City w wersji amerykańskiej. Zaraz, nie mieliśmy już jednego Liberty City? A, mieliśmy Vice City. <gasps> O shit, to ja nie mam chyba Vice City, ja mam chyba Liberty. Chociaż kurwa nie wiem, nie, mam Vice City, to ja mam Liberty City, ja pierdolę, nie wiedziałem. Yy, oczywiście po angielskiemu, bo amerykańskie wydanie. Yy. No, płytka troszeczkę gorsza, troszkę ujebana, więc... Yy, więc o tyle gorzej. E, no, chyba zatrzymam, no. Amerykanie tylko kurwa bez instrukcji, no ale tak nie miałem w planach kupowania, bo jednak no to wszystko to samo. Football Handheld Manager od Segi, pewnie też jakiś... No nie, angielski, nice. Yy... No, to to nie wiem. Znaczy jest od Segi, więc kusi, żeby zostawić, ale po chuj mi coś takiego. A kotka całkiem ładną, tak na dobrą sprawę. Tylko po chuj mi coś takiego, ja nie lubię piłkarstwa. Pi piłki kopać, nie lubię. O, i przechodzimy do ostatniej perełki. Czyli Metal Gear Solid, Amerykaniec. Jaki to jest? Portable Ops. Z instrukcją. Ach, przepięknie, przepięknie. Ur. O!
No proszę. Troszkę jest porysowany plastik, jak widać tutaj. Ale to jest plastik, to jebać. Ważne to, że się wszystkie gry trzymają w jednym kawałku i się nie rozwarstwiają i nie są jakieś nie wiadomo jak zjebane. I płytki są w większości bardzo, bardzo lustrzane. Bez rys. To jest... O! O! O kurwa, pudełko się nie zamyka. No to chuj. O, okej, no dobra, czyli coś z dolnym zawiasem chyba jest nie tak. No to, to wymienię, to, to nie ma problemu w ogóle. I to by było na tyle z naszej paczuchy dzisiejszej. Jeszcze tylko zrobimy retrospekcję. Co my dzisiaj upolowaliśmy? Więc tak, mamy Metal Gear, mamy Football Manager, mamy G T A jedno i drugie, mamy Yu-Gi-Oh! Tak, Tag Force, mamy Ratchet, mamy Socom, który zostałem, mamy Final Fantasy przepiękny, mamy Burnout Legends, mamy to jest bodajże Tekken, Dark, tam Uprising czy whatever. Mamy World Soccer of, Series of Poker, mamy Pro Evolution Soccer, mamy Final Fantasy Tactics, kurwa bez instrukcji. No, no ubolewam, nie powiem. Mamy Crisis Core, no, który zatrzymam oczywiście. Mamy Syphon, e, mamy Dark Mirror, który też zatrzyma, mamy God of War'a, którego niestety puszczę dalej, mamy Daxtera, którego zatrzymam, mamy Test Drive, który chyba zatrzymam, mamy FIFA, którą wypierdolę, mamy Manager, który też wypierdolę. Tu jest e, Spider-Man bodajże, może zatrzymam nawet U M D. No i Killzone wypierdalam, bo Killzone jest niepotrzebny, szczególnie w tak kurewsko chujowym stanie. No nie czas płytki, ale eh, nie, nie, nie. Chociaż powinienem mieć, no ale... No trudno, no to w takim razie żegnam się z Państwem, do widzenia się z Państwem, zapraszam do następnej paczuchy. Może następnym razem nagram czyszczenie, niestety kurwa czyszczę rzeczy zanim, zanim to nagram. Nie mam cierpliwości, a sposób, w jaki czyszczę niektóre rzeczy i jaki dają rezultat, jest bardzo, no cóż, warty, warty podzielenia się, myślę, więc, więc w, w takim razie do zobaczenia się później, że tak powiem. Nara retro pojeby. Signing out. Ciao.